Aż, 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 aż. Się dzieje.
Jest impreza.
Teraz D J Gerasz, pójdź coś wolniejszego. <laughs> I tańczymy na trzy.
You need to locate the biohazard container.
Jest wow, D J Garaż.
O kurwa!
Kurwa.
Na dole.
Container located.
D J Volvo to jednak nie to.
A to była formuła.
Oskubany. Mhm.
Na pewno nie słyszeli.
Pewnie nie.
Insertion in ten seconds.
Tu się, tu się będzie mata szykować.
No.
Tak.
Proceed to biohazard container location.
Jolo!
Jak jolo? Nie jolo. To taktyki. Rozrysowaliśmy przecież wszystko.
Ta, penisa.
O!
No, o! Dał się zabić. Ale to zabija go Walkiria.
Suka.
Beda, tutaj wchodzisz na te główne schody?
Nie wiem, bo nie wjeżdżałem dronem i nie wiem, co tu się dzieje.
Ja wjadę. Sprawdzimy to.
Sprawdź jak najlepiej to wszystko.
Dwóch tu masz, jeden za tarczą jeszcze jest.
Jeden leży już. Oskar, uważaj, bo ja już nie jestem, patrzę tam, nie patrzę tam.
Tam jest dwóch! To jest kurwa, to jest czterech z gości ogólnie z naszej strony.
To zajmijcie ich czymś, a my tu się wpierdolimy.
Jednego mam.
A możemy ich zabić?
Możecie ich zabić.
Nie.
A Ernest, nie wstawaj.
Wsadzasz beda? Dobra, to ja tu wchodzę.
Tak.
Albo jeszcze wpierw wjadę.
Eee. Ale wykryto mnie gdzieś.
Ej. Kurwa, na schodach jest bandit.
Yy, komórkę rzuca. Albo przygotował sobie dopiero komórkę. Tylko że gdzieś tu jest jakiś cyklop albo coś, bo mnie... Nie wiem, czy na schodach nie jest.
Na jakich schodach? Do góry?
Uuu.
Żyjesz, żyjesz.
Yy, wiesz, gdzie jest cyklop? Jak wejdziesz tymi drzwiami głównymi, to nad. Zaraz może rozwalę, jeśli się uda.
Młody mieszasz tył właśnie.
Nie ma.
Mieszałem?
No.
Ja.
<laughs> Co on mieszał tam?
Bigos.
Głową.
Kurde, ale mam,
Nie wejdę rędę, bo zginę.
mam tylko dwadzieścia H P.
Ja mam trzy dymne. Mogę tam zarzucić go, się wpierdolimy i zginiemy. Może być?
Dobra.
Dobra.
Świetny plan, podoba mi się.
To co, jazda?
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Komór ko komórkę już rzucił, nie?
To się nie może udać.
Więc...
Zaraz się w matę wpierdolę. Ja nie wiem, gdzie jestem w ogóle.
Na schodach.
No tak nie, no tak nie bardzo.
<laughs>
Mata jest w, w rogu. Jest tu. Tu jest gościu. W tym narożniku.
Patrzysz tu?
Tak, ja będę tu patrzył, ale patrzcie tam.
Zazna zaznacz na Z. W którym miejscu mam strzelać?
I tu też na blisko jest.
Brawo.
Na blisko na prawo. W tym pomieszczeniu takim tu.
No kurwa, to jest chore! Co on robi?
Strzelaj, będę.
Ja pierdolę.
Ale czemu nie strzelasz?
Kurwa mać.
Ale czemu celowałeś, a nie po prostu nie strzelowałeś? Nie strzelałeś?
To patrzył na mnie.
Kurwa.
No to mogłeś strzelać po prostu nie celując.
No to amo by mi wyszło.
No to co? Nieraz i tak zabijesz.
I dupa, i zginąłem przez to właśnie celowanie.
Kurwa.
To jest chore.
One friendly operator remaining.
Żyję.
Nie no, spoko, może uciekną.
We have been eliminated.
Się cię wyruchał.
Może wyjechałeś spod tego.
Może się wskoczył.
<laughs> Może uciekną. Kurwa, zabiliśmy ich wszystkich, a oni nadal przejmują, to są jakieś czary.
<laughs>
Hmm.
Musimy się wycofać.
Mam pomysła.
Ale chujnia. Wszystkie moje klasy podpierdolone.
Też wprost.
Dawaj Frost.
Chcesz pulsa?
Dawaj pulsa.
Nie chcę pulsa.
Sala spotkań, panowie.
Jesteś niepoważny.
No. Staram się.
He's playing Tom Clancy Rainbow Six Siege.
We need to protect the biohazard container.
Siega.
Secure the room.
Siege.
On oru.
Or what? <laughs>
Op four drone has found the biohazard container.
Orleg.
Kurwa, <laughs> wyprzedził mnie.
Jeden dron. Drugi tu jeździ, ale boję się strzelać.
Nie wiem, co on odpierdala, serio.
Deploying welcome mat. Deploying barbed wire.
To jest chore.
Ten seconds remaining.
Eee, Kondi.
Nie.
Chodź tu, chodź tu.
Gdzie?
Tu.
Trapdora nikt nie rozjebał?
Five seconds and counting.
Właśnie, nikt nie rozjebał.
Kurwa.
Gdzieś jest dron tutaj.
Jak
Op four drone has
Patrz, szybko, szybko.
zginę, to się zdenerwuję.
located the biohazard container.
Dobra, spierdalaj.
Dziękować.
A u góry trapdoor nie zrobiony.
Chuj, nie zrobię już głównego wejścia, boję się.
Dobra, będę robi.
To jest chore.
Nie wiem, czy zaraz nie zginę.
Setting up.
Tu rozjebują gdzieś.
Zobaczmy, jak kamerki postawił. Już główne drzwi rozwalone <laughs> ogólnie. O, jest tam, jest tam.
Kurwa! Ja! Black.
Dwóch jest na pewno, Kondi. Termite.
Dobra, dobra. Zara wychylę.
Kurde, on mnie widział ten M, lol.
Głównym wejściem wchodzi ktoś, o.
Mam dwóch, ale muszę spierdalać, nie mam życia.
Ja patrzę tutaj, ma jest kamera, nie?
A ja myślę, że termita zabiłeś, Kondi.
Dwóch zabiłem. Myślę.
No to jeszcze jeden jest.
No ale musiałem i tak się wycofać, bym kurwa zginął.
Jeden wchodzi do góry. Albo nie wchodzi. Serwer dziurę zrobił.
Op four, last
O.
<laughs> Nie wchodzi.
operator standing.
O.
Ej!
No, wszystkich,
One friendly remaining.
Co się dzieje?
no, wszystkich, wszystkich.
Jestem jeden na jednego.
Serwery. Serwery się rozjebały.
Op four is securing the biohazard container.
Jest, wygrałem!
Op four eliminated.
I, po, i połączenie nieudane.
<laughs> Połączenie nie uda.
<laughs>
No ciekawe, ciekawe. To się nie zdarzało.
Ja już tak miałem kiedyś.
A na...
No to teraz serwery nie będą działać?
Tak straciłem platy-, ten, szansę na platynę.
Aha, to nam ranga spadła teraz.
Znaczy nie, yy, jak nam się uda dołączyć, to będzie... Czekaj, my teraz broniliśmy, tak?
Aha.
To będzie dwa jeden dla nich.
No ale nie mam, nie mam internetu.
Bo zawsze jak nie ma nikogo na serwerze, to obrona wygrywa.
No chuj.
Czyli będzie dwa jeden dla nich. Jeśli w ogóle serwery za chwilę odpalam.
No, na razie się nie łączę.
Ja się nie połączyłem.
No, roz-, no rozjebały się serwery. Miałem tak.
Ja zobaczę na Twitterze, coś było.
I było trzy jeden dla nas i następną mieliśmy bronić. I wszystkich wyjebało, czyli wygraliśmy cztery jeden, a jako że wyszliśmy, no to każdy od nas dostał piętnaście minut bana i ranga w dół.